Cześć, witam was w nowej serii pod tytułem Minecraft w innym świecie. O tak. No, w tej serii chcę wam przedstawić, jak wygląda ten mod Lord of the Rings. Przedstawić go całego w jednej serii. Sam się nauczę trochę, bo niektórych rzeczy nie kapuję. Jak to zwykle zbiorę drewno i zbudujemy dom, który będzie nam chyba służył do noclegowania i przysypiania nocy. No, coś ostatnio nie mogę się wysłowić. Krowa za chwilę. Idę najpierw zobaczyć, co jest w tym budynku. Co tu jest? Ole jedzenia. Nie, nie wierzę własnym oczom. Wszystko dżumiemy. This is Polska. To trzeba dżumać. O, patrz, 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 ile tego. Ale talerzyki mi się nie przydadzą. Właśnie. I tak. Właśnie chciałem zrobić. Zdobyć jedzenie, klikając prawym przyciskiem myszki. Lewym przyciskiem myszki, dobra. Zrobię sobie kilof. I pójdźmy i znajdźmy jakąś jaskinię. Tutaj chyba widziałem jakąś jaskinię przed chwilą. Ja tam. Po co jaskinia, jak mam kobla na wierzchu? Ten mod nawet ciekawie się zapowiada. Bardzo mnie zaciekawił i myślę, że to będzie taka oryginalna seria, bo jak dla mnie, no ja jakoś nie widziałem jej na innych kanałach i przysięgam, że jak zobaczycie u kogoś, to przysięgam, że nie zgapiłem od nikogo. Sam pomyślałem nad tą serią i będę ją nagrywał. No a tak to w ogóle to... No...
Jeszcze trochę tego kobla nazbieram. I idę zrobić sobie podstawowe itemy. Czy jaku? No jak zwykle. Kilof. Łopata. Sikiera. I miecz. Najważniejsze w tym świecie. Chyba najważniejsze. Nie jestem pewien. O. No i dobra. Można to ściąć całe? Dobra. Zetniemy sobie trochę tego drzewka. Bo dosyć ładnie wygląda na tym teksturpaku. Od razu mówię, że nie mam oryginalnego Minecrafta, ponieważ nie jestem jakiś tam maniakiem jego. Postanowiłem to nagrać dla widzów i swojego kolegi, bo mnie poprosił bardzo. No, a ja nie jestem złym człowiekiem i teraz mnie jakoś ściągnęło to YouTube i spróbuję coś jeszcze więcej nagrywać i tak. Na razie chyba tak zostałem przy tym YouTube. Zobaczę, co będzie w miesiąc. Ile będę miał lajków, dislike'ów, wyświetleń, subskrypcji. No i zobaczę, jak to będzie, jak to po miesiącu się rozwinie. Jak na razie pierwszy dzień 3 filmy. Chyba dobrze. W pierwszy dzień 3 filmy nagrałem. No. Nagrywam to w pół do pierwszej w nocy. I jest w cholerę ciemno na dworze. No, trudno. O, tam jakiś fajny biom widzę. A najpierw zetnę drzewko. Ale fajnie. Mam tego. Tripikatora. O właśnie. Jeszcze trochę kobla. Ale fajny biom.
Taki mi się podoba. Pójdę gdzieś sobie może zrobić pierwszy szałas. Ja tam widzę węgiel. Węgiel. Tam jest bliższy. O kurde. Dobra, zjem sobie to mięsko. I pójdę wydobyć ten węgiel. I pójdziemy się osiedlić na pierwszą noc. No tak trochę dziwnie, bo tak pierwsza noc i pierwszy raz chyba nie mam wełny. Wełny na łóżka. Tak dziwnie się poczułem teraz, że będę musiał przesiedzieć całą noc. Ja nie mogę. To już jest takie dla mnie nie są straszne te minecraftowe noce i mogę je przetrwać bez większego trudu. O kurde. Dzięki. What the fuck? Fuck? Bo nie. Dobra. Nawet nie mam zaznaczone, w którą stronę. No kurde. Dam sobie na peacefula na razie. O. Będzie najlepiej. Jak na razie to jakoś to chyba będzie to YouTube. FIFA będzie jutro może. Minecraft trochę chyba rzadziej. Jakoś mnie to nie ciągnie. Tak jak kiedyś. Kiedyś to maniaczyłem ciągle 24 godziny na dobę w Minecrafta. Kurde, już to jest noc. I trochę chyba coś tam pamiętam z tego Minecrafta. Zobaczymy. Dawno już nie grałem, z miesiąc, dwa. A tak to sobie wchodzę na 5 minut. Wtedy wychodziłem z miesiąc lub dwa temu na 5 minut i tak zobaczycie, co ja kiedyś budowałem. Teraz zrobiłem sobie .minecraft. Zainstalowałem sobie paczkę. Link będzie w opisie. No i fajnie jest. Ponieważ, no nie wiem, tak fajnie jest jakoś. Konie. Konie tu fajne są. Może będzie się dało je osiodłać. O kurde, już jest ciemno. A dobrze, że mam peacefula. Peaceful włączę, jak dojdę do tego. Do swoich rzeczy. Tab. To disable. Dobra.
I to jest najlepsze. Tylko szkoda, że to na serwerach nie działa. Tak fajnie by było na serwerach. Co to jest takie dziwne? To są moje chociaż rzeczy. Czekajcie, sobie tylko pozbieram. Świetle. Wyjdę. Pod. Jaśnie. Fancy. O. Od razu mi lepiej. Dobra. Biorę miecz. O kurde, to jest ten... Tych złych biom. Nie wierzę. No weźcie. Nie chcę tak. Dobra. Przenocujemy pierwszą noc. I pożegnam się może z wami, bo już to dosyć długie jest. Tutaj nawet fajnie się by było wybudować. No i chyba się tak wybuduje, ale na razie sobie... O! Dobra, wkopię się. Jak kiedyś JJ, który zniknął. Kiedyś go uwielbiałem. Teraz go już prawie co, że nie pamiętam. Chociaż on już... Nie mam już tego pętlika w głowie. Minecraft, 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 J, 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 J. Mam jakąś pochodnię. I fajnie jest tak. W końcu nie być Minecraftomaniakiem. No. O tak. No. Tutaj sobie jeszcze tylko poukładam. Zrobię sobie skrzynię. I powkładam do niej rzeczy. O. No, tutaj nie mam tego. Dobra. Dobra, dobra. I dobra, wezmę sobie to. I do zobaczenia. Do zobaczenia, moi drodzy widzowie. Z tej strony Duszek w przebraniu Murzyna. A tak naprawdę Duszek SześćDziewięć. Żegnam was bardzo serdecznie. No, cześć i czołem, kopytka z rosołem, żegnam was Duszek i nara.